Siema. Wiele osób pyta mnie, żebym wyjaśnił, na czym polega moja nowa postać, więc nagrywam dla was film, bo wiem, że niektórzy levelują już postaci pod to. Zapraszam do oglądania. siedemdziesiąt procent oglądających nie subskrybuje jeszcze mojego kanału, więc jeśli podobają ci się moje materiały, to zostaw subka. Dzięki. Na wstępie mówię, że nie jest to mój autorski build. Złożyłem go głównie inspirując się innymi buildami z Poe Ninja oraz z widzami na streamie. Głównie tutaj fajne pomysły dawał mi X D E K, więc dzięki ci za to. Build prawdopodobnie wymyślił Lexiu, w sumie to nie wiem, czy wymyślił, ale na pewno on pierwszy go nagrał, bo widziałem też jego film na YouTubie. Ja jednak mam go też trochę po swojemu zrobionego, a jako że build jest dosyć skomplikowany, to omówię dzisiaj dla was wszystko, co, jak i dlaczego. Dobra, drzewko zaczniemy sobie od ascendencji i to jest raczej ascendencja, którą będziemy używać, tutaj nie ma co kombinować, to jest chyba najlepsza możliwa opcja. Bierzemy bazowy kryt na spele piętnaście procent, to nam pozwala w bardzo łatwy sposób osiągnąć sto procent kryta. Następnie dziesięć procent spell damage'u liczowane jako życie, to też bardzo fajne defensywnie, ponieważ no bez tego licza to nie ma co grać, to jest tutaj must have. Grasping Woundsy, dwadzieścia pięć procent damage'u z hitów rozkłada się na takiego dota czterosekundowego, że jakby siedemdziesiąt pięć procent dostajemy normalnie od razu, a dwadzieścia pięć procent z tego się rozkłada na dot. Daje to taką fajną przeżywalność, tym bardziej, że na tym buildzie mamy bardzo duże ilości regenki podczas mapowania. I później Crimson Power, sto procent Energy Shielda z naszej zbroi idzie nam w życie. Czyli moja zbroja, jeśli ma tysiąc szesnaście Energy Shielda, to daje też tysiąc szesnaście życia. Bardzo fajna sprawa. Jeśli chodzi o drzewko, tutaj wychodzimy do góry, bierzemy Pure Energy na E S A, przez cast speedy, kryty ze środka, e, idziemy wyżej, tutaj znowu kryty z cast speedem, Jewel Socket, Jewele wam omówię później. Lecimy sobie atrybutami tutaj do punktu od Arcane Surge'a, później jeszcze będę chciał wybrać właśnie tutaj te nody na Arcane Surge Effect, y, i to będzie następna rzecz, którą wezmę, to następne cztery punkty. No i znowu Jewel Socket i tutaj te punkty na Cast Speed. Y, później sobie odbijamy tutaj w lewo, y, wszystkie Area of Effect wybieramy, całe kryty, bo nasz build jest mocno oparty na krytach, także kryty chcemy z drzewka wybierać. Następnie ważny punkt, Zealot's Oath, y, sprawia, że Energy Shield nam się nie recharge'uje, ale e, regeneracja H P idzie do Energy Shielda, także bardzo fajny punkt. I tutaj lecimy na sam dół atrybutami przez Jewel Socket do Blood Magic. E, Blood Magic sprawia, że nie mamy many, ale płacimy w pełni, e, życiem za używanie skilli. No i tutaj idziemy już prawa strona drzewka, e, mamy Energy Shieldy, kryty oczywiście. Tutaj też ważny dynamizm, e, ważny punkcik, nie pomińcie go. E, u góry idziemy Chaos Inoculation, które dzięki Jewelowi Undying Hate, on musi być koniecznie z Tecrodem, zamienia się w Sacrifice of Blood. Także ten Jewel tutaj jest must have do akurat tego builda, on kosztuje około osiem dziewięć divine'ów, coś takiego. Później Efficient Inscriptions, wszystkie tutaj te kryty, kryty są bardzo dla nas ważne. Jewel Socket, Distracted Target, bardzo wartościowy punkt, e, daje nam on dużo kryta na Blinded Enemies, a że używamy blindowe supporty, to e, będziemy tego blinda nakładać. I do tego bardzo ważne punkty, nie olewajcie ich, bo e, dają one projectile damage i projectile speed. Projectile speed wpływa na to, jak szybko będziemy się tak naprawdę tepać po mapie, więc ten projectile speed jest tutaj bardzo ważny dla nas. I tak wygląda moje całe drzewko. Jeśli coś się będzie zmieniało, to oczywiście w opisie będziecie mieli link do mojego Poe Ninja, będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda e, na dzień, kiedy oglądacie ten film. I teraz tak, jeśli chodzi o skille, oczywiście z ascendencji mamy Life Remnants i do tego mam podpięty Harmonic Remnants dwa. Dają dwadzieścia procent szans, że e, nasz Life Remnants stworzy jeden dodatkowy remnant i do tego, że wszystkie remnanty przez niego stworzone mogą być zbierane ze sto procent większego dystansu. Remnant Potency trójka, on sprawia, że wszystkie remnanty, które są generowane właśnie przez Life Remnants, e, jakby dają swój efekt po trzech sekundach od podniesienia, ale dzięki temu są o czterdzieści procent mocniejsze. Mają większy efekt o czterdzieści procent. I Mistycyzm jedynka, który w tym przypadku daje nam trzydzieści procent spell damage'u, kiedy mamy full energy shield. I tutaj warto wspomnieć, że można używać Mistycyzm dwójkę, aczkolwiek mi na przykład brakuje cztery spirita, żeby to używać. Jeśli macie sto pięćdziesiąt spirita, to możecie sobie Mistycyzm dwójkę tutaj zamontować zamiast jedynki. Jeśli chodzi o Spellslinger, mam podpięty do niego Ball Lightning, do tego mam Multishota, żeby mieć więcej projectili, Efficiency na mniejszy koszt. Do tego bardzo ważny support, Vilenta's Propulsion. On sprawia, że pięćdziesiąt procent cast speeda, który mamy, applyuje się też do projectile speeda e, dla tego skilla. I to jest bardzo ważne, ponieważ Spellslinger, no będziemy nim wypluwać um, ball lightningi, a tak jak mówiłem, projectile speed równa się dla nas tak naprawdę prędkość poruszania się, prędkość tepania się po mapach. Także to jest bardzo ważne, żeby właśnie tego Vilenta's Propulsiona mieć. Następnie mamy nasz Lightning Warp. I tutaj mam podpięty Atalui's Bloodletting. Sprawia on, że e, płacimy za ten skill e, życiem, chociaż my to już mamy z drzewka, ale e, podpięte skille pod to mają dwa procent damage'u jako extra physical damage za każde dziesięć kosztu life'a. A koszt naszego Lightning Warpa jest dosyć spory, także no, to daje nam dużo damage'u. I teraz support, który jest troszkę z tym związany, sprawia on, że jeżeli dostajemy jakikolwiek extra damage, który nie jest coldem, to dostajemy go jako cold. Czyli tutaj dostajemy extra damage jako physical, ale to nam zamienia, że cały ten damage idzie w cold. Następnie używamy Blind Sight, daje on crit damage i crit chance na e, oślepionych przeciwników, e, ale nie możemy tym skillem oślepiać, aczkolwiek nam będzie inny skill oślepiał, także to, to nie jest problem, a daje nam to sporo damage'a, także tutaj to używamy. Następnie Efficiency dwa na mniejszy koszt i Deliberation dwadzieścia procent damage'u, trzydzieści procent kary do movement speeda, a kiedy używamy te skille, ale na nas to nie wpływa, bo my i tak się tepamy. Następnie mamy nasz Ball Lightning, pod który mamy podpięty multishot, więcej projectili. Mamy również podpięty Unleash, do tego Efficiency dwa na mniejszy koszt, do tego Projectile Acceleration trójka, daje nam on więcej projectile speeda, tak jak mówiłem, go chcemy tutaj mieć. I Rapid Casting dwa na dwadzieścia procent cast speeda. Kolejny ważny skill, Cast on Critical, czyli to wszystko, co tutaj mamy podpięte, będzie się castowało, kiedy będziemy zadawać kryty, a kryty zadajemy bardzo często. I tutaj mamy znowu podpięty Ball Lightning, Na ten Ball Lightning widzę, że nie nałożyłem sobie quality, także pamiętajcie, żeby te quality tutaj oczywiście mieć. Tak samo Arka, na którego też sobie nałożymy quality, bo teraz go nie mam, a powinno być. Następnie Blind dwójka i właśnie tym będziemy blindować, dlatego tutaj sobie blinda podpinamy i nasze kryty będą co chwilę blindowały. Efficiency dwójka na mniejszy koszt i Scion's Temper. I nasze wszystkie podpięte skille mają dwadzieścia procent szans, że wystrzelą osiem dodatkowych e, projectili w kółku za każdy właśnie Wild Shard, który posiadamy. I wszystkie Wild Shardy tracimy, e, kiedy się te pociski wystrzelą. Teraz kolejna bardzo fajna sprawa, tutaj już możemy sobie z tym kombinować. Ja używam Blasphemy i do tego z Blasphemy mam podpięty Elemental Weakness, aczkolwiek możemy sobie tutaj na przykład Temporal Chainsy podpiąć. To jest taka bardziej wersja defensywna. Elemental Weakness będzie taką wersją bardziej ofensywną dla większego damage'u. Jeśli zdarza wam się ginąć i was to wkurza, to też można ewentualnie właśnie jakieś Temporal Chainsy sobie tutaj podpiąć. Jeśli chodzi o moje jewele, to Undying Hate już wam mówiłem, to jest wymagany, y, czyli ten z Tecrodem, on tam kosztuje jakieś osiem, dziewięć, dziesięć divine'ów, coś takiego. I to jest must have. Ja jeszcze polecam mieć From Nothing na te bulwarki właśnie, dlatego, że z niego możemy sobie ogarnąć Unwavering Stance. E, Unwavering Stance sprawia, że nie możemy dodge rollować ani sprintować, ale nie dostajemy nigdy light stunów. Nadal dostajemy te heavy stuny, które wywracają na ziemię, ale nigdy nie dostajemy tych staników, które nas zatrzymują. To jest mega fajna sprawa, bo zobaczcie, i tak nie potrzebujemy się dodge rollować i sprintować, bo się tepamy po całej mapie, a nie męczymy się ze stunami. Także według mnie to jest fajna sprawa. To jest właśnie od X D K. X D K mi podpowiedział, żeby sobie w coś takiego zainwestować i to był bardzo dobry pomysł. Dzięki X D K za to. A jeśli chodzi o rare'owe jewele, jakie sobie wsadzam, to przede wszystkim polecam szukać e, crit chance'a, crit chance'a dla spelli. Najlepiej na każdym jewelu mieć po dwa, żeby ten crit chance sobie zmaksować. Ja bardzo lubię też Area of Effect do tego wsadzać, żeby jak największy e, zasięg mieć z tych skilli. I do tego możemy sobie jakiś jeszcze brać e, Energy Shield, czy Magnitude e, Ailmentów lub Magnitude Shocków. E, to też nam da sporo damage'u. No, raczej w coś takiego chcemy iść. Może też być jeszcze jakiś crit damage na przykład. I teraz jeśli chodzi o itemy. Wand. Koniecznie chcemy Wanda ze Spellslingerem, czyli musimy sobie Dueling Wanda kupić. I bierzemy go na plus do Lightning Skilli, cztery lub pięć. Ja mam czwórkę, piątka będzie droga, także na początek możecie sobie wziąć plus cztery do wszystkich Lightning Skilli. I oprócz tego bierzemy jak najwięcej damage damy radę wziąć. E, najlepiej wziąć crit chance'a też sporo dla spelli, żeby było, cast speed, to jest ważne. I oprócz tego jakiś duży spell damage lub lightning damage, wszystkie e, procent damage as extra lightning albo extra cold też będą super. Runkę ja mam włożoną Greater Storm, żeby mieć też e, procent of damage jako extra lightning damage. Aczkolwiek jest jeszcze droższa opcja, ale to też już dla lepszych wandów. E, mamy runę, która daje nam plus jeden do wszystkich spell skilli, no tylko to kosztuje dwanaście divine'ów, także w takiego słabego wanda raczej się tego nie opłaca wsadzać. Jak już macie porządny wand plus pięć, to jeszcze sobie robicie nim plus sześć właśnie taką runką. Rękawiczki, e, powiedziałbym, że must have do tego builda, bardzo dobrze je mieć. E, dają crit chance'a, dają armor i tak dalej. Ja sobie włożyłem też runę na cast speeda, ale E, One dają też, że nasz leech z krytów jest instant, czyli od razu dostajemy, bo leech działa tak, że regeneruje nam H P w czasie, tak, że to się rozkłada tam na ileś sekund. A tutaj dostajemy to cyk od razu, nie? Każdy hit to jest instant leech. Em, bardzo dobre są te rękawiczki. Mi akurat siadł Corrupt, że są w, w ogóle ponad e, widełki górne, jeśli chodzi o kryta. Widzicie, on się roluje do pięćdziesięciu procent, ja mam pięćdziesiąt cztery procent. Kolejna rzecz, która to jest must have według mnie w tym buildzie, mm, to jest właśnie ten Sacred Focus. Chcemy go raczej mieć, on daje nam bardzo dużo kryta i damage'u e, i powiedziałbym, że to są właśnie trzy takie itemy, które są must have, czyli te rękawiczki, ten shield i do tego Techrot, e, czyli właśnie ten jewel em, do drzewka. Powiedziałbym, że potrzebujecie przyszykować takie około dwadzieścia pięć trzydzieści divine'ów, żeby właśnie zacząć tym buildem tak naprawdę przyjemnie grać. Jeśli chodzi o hełm, to wiadomo, tutaj szukałem jak największy energy shield, do tego życie, rezy i ja mam jeszcze kryta. E, Fajnie tutaj kryta mieć, bo tego kryta, mówiłem, chcemy zrobić sto procent. Runki sobie włożyłem jedną na Chaos, jeden na Cost Efficiency. Jeśli macie full rezy, to możecie na przykład sobie dwie na Cost Efficiency wrzucić, a jak nie macie rezów, to po prostu łatacie sobie tutaj rezy w hełmie runami. Jeśli chodzi o zbroję, chcemy po prostu jak najwięcej Energy Shielda, do tego może jakiś res, jak nam się uda trafić, zależy, jaki mamy budżet, ale chcemy jak najwięcej tego Energy Shielda mieć. Powiedziałbym, że takie dziewięćset to jest minimum. Jeśli chodzi o pasek, to raczej tutaj szukamy jak najwyższy life, jak najwyższe rezy, jakiś Charm Effect Duration może być też, jakiś tam Flask Life Recovery Rate na przykład, e, coś w tym stylu. Taki pasek chcemy szukać. Buty, jak najwięcej rezów, jak najwięcej life'a, jak najwięcej energy shielda po prostu. No i do tego oczywiście movement speed. Runami sobie znowu łatamy rezy na przykład, albo jeżeli mamy rezy, to możemy sobie wsadzić runę na movement speed. Jeśli chodzi o ringi, koniecznie chcemy mieć pearl ringi i włożone do tego katalisty na speed lub na caster modifiers, żeby te cast speedy i z implicita i z explicita się zwiększały. No i szukamy właśnie w nich cast speeda, oprócz tego, że w implicicie mamy, to chcemy właśnie w explicicie. Life, jakieś rezy, jak musimy sobie załatać. Oczywiście bardzo mile widziane jest rarity i procent lightning damage. I to się tyczy obu ringów oczywiście. Możemy sobie kupić jeden taki zarąbisty, dowalony ring i Kalandra's Touchem go sklonować. Jeśli chodzi o amulet, to tutaj chcemy szukać spirita i celować chyba w co najmniej takie czterdzieści spirita. E, zależnie oczywiście, ile nam jest potrzebne w danej sytuacji. Plus trzy do wszystkich spell skilli lub plus dwa e, do tego cast speed. Ja tutaj sobie jeszcze wziąłem podwójne rarity, więc aż czterdzieści dwa procent. E, Mamy rarity w nim, też bardzo mile widziane. Bardzo mile widziany jest też life e, albo energy shield jakiś wysoki, ja akurat nie mam. Jeśli chodzi o anoint na amulecie, ja osobiście sobie zanointowałem Roil, ponieważ chcę mieć jak największy area of effect. Tutaj e, chcę osiągnąć właśnie, żeby praktycznie cały ekran e, te moje lightning warpy biły, e, dlatego właśnie wybrałem Roil. Zacznijmy od tego, że ten Techrot sprawia, że e, Sacrifice of Blood nam się pojawia zamiast Chaos Inoculation i działa to tak, że e, dostajemy bardzo dużo H P regenki. Regeneruje nam się jeden życia za każde osiem życia, które wydaliśmy w ciągu ośmiu sekund ostatnich. Wszystko kosztuje pięćdziesiąt procent więcej życia, wszystkie skille. Mamy regena czterdzieści sześć, tak? Life regen.
Ale jak zacznę bić, to ta life regenka skacze. Oczywiście bardzo dużo H P mi zabierają skille, ale po chwili, zobaczcie, troszkę pobijemy i nagle mamy dwa tysiące trzy i to tak nawet do dziesięciu tysięcy dochodzi, czyli regenerujemy sobie około dziesięć tysięcy H P na sekundę. I teraz tak, nie możemy sobie Lightning Warpem bić tak po prostu, bo nigdzie się nie będziemy tepali, ale jak tepniemy się do Lightning Balla, o, widzicie, to już działa i wtedy wybuchamy. Robi się taki wybuch lightningowy. Więc chcemy do tych ball lightningów się tepać, tylko żeby użyć ball lightninga, no to to jest jakby cast, więc musimy się realnie zatrzymać, spowalnia to postać i jest takie dosyć clunky. I tutaj z pomocą przychodzi Spellslinger, który powtarza skille, ale co najważniejsze jest instant. Widzicie, to się używa sekundę, a to jest instant. Czyli rzucamy ball lightning i tepamy się do niego lightning warpem, żeby nabić sobie staki na Spellslingerze i od tego momentu używamy już tylko Spellslinger, Lightning Warp, czyli to jest Q i prawy przycisk myszy. Zobaczcie, klikam Q, prawy i tyle. Widzicie? No akurat straciłem staki, dobra, teraz mamy i znowu lecimy, nie? I zobaczcie, ja tylko klikam Q, a prawy cały czas mam wciśnięty. Prawy myszki mam cały czas wciśnięty, a Q sobie doklikuję, żeby wypuszczać te spellslingery i cały czas się do nich tepam. I tak podróżujemy przez całą mapkę i po prostu się tepamy. Czyli można powiedzieć, że jest to dwuprzyciskowy build, chociaż no tak jak mówię, ten prawy przycisk myszy wystarczy, że trzymam wciśnięty cały czas i sobie klikam Q, tak jakbym bił po prostu z Q. Mm, jest to całkiem wygodne, a jak widzicie, no clear ma niesamowity. No i tutaj, tak jak mówiłem o tym H P regenie, zobaczcie, teraz sobie regeneruję około siedem tysięcy, nawet osiem tysięcy H P na sekundę. Zobaczcie, jak to czyści fajnie Abyss. I osiem tysięcy H P na sekundę cały czas. Fajne jest też to, że te Life Remnantsy dają nam życie ponad stan. Zobaczcie, ja teraz mam cztery tysiące osiemset życia na trzy tysiące dwieście. I do tego cztery tysiące trzysta, prawie czterysta Energy Shielda. Oczywiście te wartości można zwiększyć, można spokojnie nawet do czterech tysięcy życia dojechać, jak się mocno uzbroimy i takie powyżej pięć tysięcy shielda jest osiągalne. To by było na tyle w tym filmie. Jak trochę zupgrade'uję tą postać, to oczywiście zrobimy build update. Dzięki, że wpadliście. Zapraszam do mnie na streamki, codziennie streamuję na Twitchu i na YouTubie, więc wpadnijcie też do mnie na Twitcha i zapraszam również na Discord dla widzów. Link do niego macie w przypiętym komentarzu oraz w opisie filmu. Słyszymy się na streamkach i w następnych filmach. Siema, siema.